Witam bardzo serdecznie. Na wstępie muszę Was przeprosić za moją małą niedyspozycję wokalno-głosową, ale to skutek kilkudniowej już infekcji. Nie mogłem jednak pozwolić na to, żeby nasz kolejny trzydziesty szósty odcinek nie pojawił się w terminie. A co w nim? Przede wszystkim powoli rozpoczynamy poważne granie w Europie. W Ekstraklasie już w drugiej kolejce zaliczamy potknięcie. Teraz czas się spiąć i zacząć wygrywać. No i mamy jeszcze miesiąc letniego okienka transferowego. Kilka pozycji wymaga wzmocnień, na czele oczywiście z bramkarzem. Ale zanim przejdziemy dalej, chciałem tutaj podziękować Wam wszystkim za aktywną postawę na kanale Arena F M A. Dużo komentarzy pod ostatnim odcinkiem wraz z prognozami i typami na otwarty właśnie sezon, o które Was prosiłem, ale i nie tylko, bo piszecie również Wasze uwagi, spostrzeżenia i o to chodzi, tak właśnie trzymać. Tworzymy tutaj taką niewielką społeczność wokół Football Managera i przy tej okazji, jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, pamiętaj, zostaw suba i dołącz do naszej areny. No dobra, to było takich, prawda, kilka słów w tematach organizacyjnych, a teraz już wracamy do naszej kariery. Na kalendarzu mamy właśnie pierwszego sierpnia, a na naszym biurku ląduje comiesięczny raport finansowy. Bilans ogółem osiemnaście i pół miliona złotych, a więc jest całkiem w porządku. Lecimy dalej. Wybór piłkarza Ekstraklasy za miesiąc lipiec, a tutaj wygrywa Andrija Łukowicz. Tyle tylko, że co niezwykle ciekawe, Serb z Górnika Zabrze w dwóch meczach notuje dwa gole, asystę i średnią ocenę siedem sześćdziesiąt pięć. Gdy tymczasem nasz Olek Buksa, który trafia na trzecie miejsce, ma średnią osiem pięćdziesiąt, trzy gole zdobyte i asystę. No to ja się pytam, gdzie tu jest sens i logika? Co to za przekręt? Kto tu posmarował? No po prostu plebiscyt oderwany zupełnie od rzeczywistości. No jakieś totalne jaja. Zarząd jak na razie zadowolony, no ale to w końcu dopiero start sezonu i nie było kiedy podpaść jakimiś słabymi wynikami. Nota cztery plus. Atmosfera w szatni dobra, poparcie dla menedżera nawet bardzo dobre, chociaż tu jest jakaś tendencja spadkowa, ale to wszystko się wyklaruje. No i przechodzimy do meczu rewanżowego z F K Kukesi w ramach drugiej rundy kwalifikacyjnej Europa Conference League. Przypominam tylko, że w pierwszym meczu wyjazdowym w Albanii wygraliśmy aż sześć zero i w ogóle ten rewanż nie ma najmniejszego sensu. No ale cóż zrobić, jak trzeba grać? Wychodzimy zatem na to spotkanie w częściowo rezerwowym składzie, dając tym samym odpocząć naszym najważniejszym zawodnikom. No i dobre jest i po meczu wygrywamy bez zbędnego silenia się na jakiś wynik dwa zero i odprawiamy tym samym Albańców do domu. Właściwie jedynym wartym odnotowania faktem jest debiutancka bramka naszego nowego zawodnika Ibrahima Sangare. No tak, triumf w pierwszym meczu kluczem do sukcesu, no i trudno się nie zgodzić, przecież sześć zero na terenie rywala to dzisiaj nawet w hokeju takie wyniki nie padają. No i pierwsze pieniążki z Europy, na razie niewielkie, trzysta osiemdziesiąt tysięcy za drugą rundę kwalifikacyjną. I jeszcze podsumowanie naszego występu w drugiej rundzie kwalifikacyjnej z wynikiem osiem zero w dwumeczu eliminujemy albańskie Kukesi, żeby w trzeciej rundzie zmierzyć się z serbskimi Czukaryczkami. I pomimo, że niewątpliwie jest to mocniejszy zespół od Albańców z Kukesi, to na Nasza Wisełka wydaje się, że w tym meczu jest faworytem. Tym bardziej, że mamy szczęście i ponownie pierwszy mecz gramy na wyjeździe, a to jak wiadomo zawsze jakiś tam handicap jest. To spotkanie jednak dopiero za tydzień, a wcześniej zagramy w Ekstraklasie na własnym stadionie z Beniaminkiem, z Puszczą Niepołomice, mającą zresztą swoją siedzibę zaraz przy granicach z Krakowem. A więc to takie prawie derby, znaczy tyle, że prawie to robi dużą różnicę. W każdym razie jesteśmy zdecydowanym faworytem i idziemy po trzy punkty. Ale chwila, moment, co tu się właśnie stało? Przecież po raz kolejny wpływają oferty transferowe za naszego Olka Buksę i jedną z nich zarząd po raz kolejny uznał, że grzechem byłoby odrzucić i ją zatwierdził. Ale przecież kurwa, jakie to są pieniądze? dwadzieścia trzy i pół miliona złotych, możliwe trzydzieści cztery i pół. No przecież myśmy niedawno odrzucili pięćdziesiąt milionów. Noż ja pierdolę, przecież to jest jakieś działanie zarządu na szkodę klubu. No kurwa, to jest jakiś sabotaż. A faktycznie mieliśmy przecieki, że po raz drugi nie będziemy w stanie zawetować decyzji zarządu. No i co? No i rzeczywiście nie możemy. No przecież kurwa, to jest jakaś kracia robota. Okej, w porządku, już spokojnie. Spójrzmy na tą ofertę. dwadzieścia trzy i pół miliona złotych na dzień dobry. No i kurwa, a wtedy leżało na stole pięćdziesiąt baniek. No nie, jednak nie da się być spokojnym. I do tego wszystkiego teraz pięć milionów w ratach i pięć i pół miliona po pięćdziesięciu meczach, które rozegra, nie wiem, może za dwa sezony. No i na koniec jeszcze kurwa ta wisienka, znaczy truskawka na torcie. dwadzieścia procent zysku z następnego transferu, a mieliśmy wynegocjowane dwadzieścia procent z kolejnego transferu. Niby różnica w jednym słowie, ale w rzeczywistości to mogą być grube miliony. Naprawdę się można załamać. No przecież nasz Heniu w tym momencie to powinien udać się do gabinetu prezesa, pierdolnąć czapką, złożyć dymisję i podziękować za współpracę. I pewnie by tak zrobił, gdyby nie to, że białą gwiazdę zespół kibiców ma w sercu, a w dupie to ma zarząd tego klubu. No cóż, co pozostało? Jedynie nadzieja, że Olek Buksa odrzuci ofertę belgijskiego Royal Antwerp, ale w to bym raczej nie wierzył. Chociaż z drugiej strony sam Olek kocha Henia Kwintę, Wisłę Kraków, no może jednak, no zobaczymy. Po wybuchu tej bomby transferowej z Buksą w klubie zrobiło się naprawdę nerwowo, wszędzie czuć atmosferę napięcia, no ale co zrobić? Trzeba grać, przed nami kolejny mecz. Gościmy Puszczę Niepołomice, wszystkich zawodników mamy do dyspozycji, dlatego oczekujemy zwycięstwa. No i o innym scenariuszu raczej nie mogło być mowy. Wygrywamy pewnie zasłużenie, chociaż tylko dwa do zera, wydaje się, że mogło być to trochę wyżej. Bo jak widać przewagę w tym meczu to mieliśmy olbrzymią, tylko chyba zabrakło trochę koncentracji pod bramką rywali. Ale to już mniejsza z tym. Najważniejsze, że dopisujemy sobie trzy punkty i chwilowo wyskakujemy na drugą pozycję w tabeli. A te pismaki znowu swoje nagłówki. Teksańska masakra piłą mechaniczną. No ja się pytam, gdzie tu jaka masakra? Puszcza Niepołomice dzielnie się broniła, przegrywa tylko dwa do zera, a ci jakieś takie tytuły z dupy. No i pięknie, Szymon Wietecha na siłowni nabawił się przepukliny. Chłopak jeszcze dobrze nie zaczął grać w nowym klubie, a już kontuzja cztery do pięciu tygodni. Jesteśmy już w Serbii, a przed nami pierwsze starcie z futbalski klub Czukariczki, W ramach trzeciej rundy kwalifikacyjnej Europa Conference League. Jako że wciąż jesteśmy bez nowego, pięknego pierwszego bramkarza, musimy skorzystać z siedemnastoletniego Bykowskiego. Nie ma innego wyjścia. Ale chłopak się dynamicznie rozwija, jest coraz pewniejszy w bramce, byleby tylko nie puścił jakiejś szmaty. ósmy sierpień, godzina dwudziesta i stadion na Banową Brdu. I startujemy ten bardzo ważny mecz. Kolobarić przy piłce, wycofuje do tyłu, do Urosowicza, ten się rozgląda, zagranie do przodu, do Podstrylowa. Dimitri Podstrylow bez namysłu rusza do przodu, biegnie wzdłuż bocznej linii boiska, przeciwnik próbuje go dogonić, ale jest już przy końcowej, wpada w pole karne, do środkowej, Michalik tutaj z główki, ależ dostał podanie na nos od Podstrylowa. Przepiękna sytuacja, mamy jeden zero. Rzut rożny dla gospodarzy, piłka bita na krótki słupek, tutaj Mozzarelli uderza, ale poprzeczka ratuje Bykowskiego. Bezpańską piłkę zagarnia Hussein Ali, rusza do przodu, zagranie na prawe skrzydło do wychodzącego Olka Buksy. Buksa z linii końcowej, płaskie dośrodkowanie, piłka trafia w słupek, no coś nieprawdopodobnego. Koniec pierwszej połowy i najważniejsza informacja do tej pory jest taka, że prowadzimy jeden zero, a więc realizujemy plan minimum na ten mecz. Groźny rzut wolny dla naszego zespołu sprzed pola karnego gospodarzy. Michalik podchodzi do piłki, mocne uderzenie z rotacją i piłka ląduje w bramce. Przy samym spojeniu bramkarz skoczył, ale nie sięgnął tej piłki i mamy dwa do zera, wspaniały wynik. pięćdziesiąta dziewiąta minuta meczu i słabo grającego Olka Buksę na prawym skrzydle zamienia Krzysiu Kasprzyk. Czukariczki wyprowadzają groźną kontrę swojego zespołu. Melek do Aleksandra, ale to niechlujne podanie przechwytuje Wieteska. Zagrywa bez namysłu do przodu do Kasprzyka. Kasprzyk! Ależ potężne uderzenie, bramkarz broni, że mu to nie złamało rąk. osiemdziesiąta minuta i za wyczerpanego Ibrahima Sangare wchodzi Tertius Malepe. Gospodarze rozpoczynają grę wyrzutem piłki z autu. W tym momencie jesteśmy zamknięci w obrębie naszego pola karnego. Trochę zbyt pasywnie wyglądamy w defensywnie. Tymczasem Czukariczki rozgrywają po wodzie Aleksandra uderzenie, ale Bykowski się nie daje nabrać. To już osiemdziesiąta druga minuta tego spotkania i mamy fenomenalny wynik, byleby go utrzymać do samego końca, ale jeszcze Czukariczki kontratakują. Uderzenie, ależ daleko obok bramki. osiemdziesiąta czwarta minuta i zdejmujemy zmęczonego Władysława Wołkowa, w jego miejsce Christian Herz. Koniec tego spotkania i wygrywamy jak najbardziej zasłużenie na boisku rywala dwa do zera. Jesteśmy szczęśliwi. Wydawało się, że to może być naprawdę trudny mecz na gorącym stadionie w Serbii, ale sprostaliśmy temu wyzwaniu. Tak więc przywozimy do Krakowa bezcenny wynik w kontekście meczu rewanżowego. Dwa gole zdobyte na terenie przeciwnika bez strat własnych. Jest dobrze. No dobra, wracamy już do Ekstraklasy, bo przed nami mecz inny niż wszystkie pozostałe. Mecz, na który czekaliśmy ponad rok czasu. Wielkie derby Krakowa. Oto bowiem po drugiej stronie krakowskich Błoń, gdzie swoją siedzibę ma zespół Pasów, powróciła Ekstraklasa po roku banicji na zapleczu. Tak więc przed nami wielkie piłkarskie święto w Krakowie, na które jesteśmy już przygotowani od dawna. Jesteśmy zdecydowanym faworytem i to pomimo, że gramy mecz wyjazdowy. Martwić może właściwie chyba tylko fakt, że do tego meczu został oddelegowany nasz ulubiony sędzia, Wojciech Myć, mój ty smutku. A w międzyczasie rozlosowano jeszcze pierwszą rundę Pucharu Polski, w której zmierzymy się na wyjeździe z łódzkim Widzewem.
Przypominam, jesteśmy obrońcami tego trofeum. No i kurwa niestety stało się to, do czego po cichu myślałem, że nie dojdzie. No ale doszło, Aleksander Buksa zaakceptował umowę z Belgami, tym samym przechodzi do Royal Antwerp. No naprawdę nie sposób się pogodzić z tą decyzją, no przecież to jest nasz wychowanek, nasz największy talent, nasza perła w koronie, nasza gwiazda zespołu, nasze kurwa dziedzictwo kulturowe tego klubu, no jak to do tego mogło dojść? I do tego za takie psie pieniądze przecież mieliśmy na stole pięćdziesiąt milionów złotych i się nie zdecydowaliśmy, a teraz bierzemy praktycznie połowę z tego, no to jest jakieś kuriozum. Przecież ten niemiecki Paderborn, który dawał pięćdziesiąt baniek, to się teraz naprawdę śmieje z tych pseudo-biznesmenów w naszym zarządzie. No i w tym wszystkim nasz biedny i bezradny Heniu, przecież Olek to było jego oczko w głowie, nawet gdy był bez formy, to stawiał na niego. No i kurwa brawo, Belgowie finalizują ten transfer za dwadzieścia dziewięć milionów, z czego częściowo w ratach. No i do tego te pięć i pół miliona złota po pięćdziesięciu meczach, które rozegra przy dobrych wiatrach za dwa sezony. Ciekawe tylko, jak z tymi pieniędzmi za dwa lata obejdzie się inflacja. Ależ się ustaliła wartość Buksy po przejściu do Belgii, czterdzieści cztery miliony złotych, a zarabia prawie dwieście osiemdziesiąt tysięcy. No to może jednak poszedł dla pieniędzy, ale jak mógł z królewskiej, krakowskiej Wisły do jakiegoś Royal Antwerp? Aha, Royal to też coś królewskie, kurwa. A, szkoda już strzępić ryja.
Finally, a worthy opponent. Our battle will be legendary.
No nic, Aleksander Buksa to już historia, ale że on odeszedł też akurat właśnie teraz, przed wielkimi derbami Krakowa, no niewiarygodne. Ale prawdziwe, dlatego to pierwszy mecz bez Buksy na pokładzie i w związku z tym przygotowaliśmy zupełnie nową taktykę. jedenastego sierpień, godzina dziewiętnasta i ponownie po ponadrocznej przerwie jesteśmy na stadionie Cracovii przy Kałuży. Gospodarze w ustawieniu cztery cztery dwa, natomiast my w ustawieniu cztery dwa trzy jeden na szpicy Michalik na skrzydłach, Podstrielow i Krzysiu Kasprzyk. No to spójrzmy jeszcze w tabelę Ekstraklasy, gdzie jest Cracovia po trzech kolejkach z trzema punktami na czternastym miejscu, a więc dość odległym. Rozpoczynamy od naszej strefy obronnej. Sobociński podaje do Malepe, Tersus Malepe, długie zagranie za linię obrony Cracovii. Tutaj jest Michalik, ostry kąt, ależ uderzenie, ale niestety tylko w boczną siatkę, szkoda. Sangare przy piłce w środkowej strefie boiska, zagrywa na prawą stronę do Krzysia Kasprzyka, ten wycofuje Husajnali, ponownie Kasprzyk, wycofuje do Sangare, Wołkow zatrzymuje akcję, rozgląda się, prostopadła piłka, Postrielow, uderzenie, przy słupku jest bramka, nie, niestety nie ma, sędzia już podbiega, jest pozycja spalona, najprawdopodobniej mamy weryfikację, oczywiście gol nieuznany. Rzut wolny dla drużyny Cracovii, Hanka zagranie do Rylera, ten zatrzymuje akcję, ależ tu pięknie Podstrylow, ależ jak profesor odbiera mu piłkę i bez namysłu rusza do przodu, ależ dynamiczny rajd. Ma tutaj jeszcze jednego przeciwnika przed sobą, ale mija go pięknie, jest w polu karnym, strzela, ale zbyt lekko, no szkoda, taka piękna akcja.
Do bezpańskiej piłki dopada Wołkow i decyduje się na zagranie na prawe skrzydło do Husseina Alego, ale ten tutaj ma przeciwnika, wycofuje do Sangare. Ponownie Hussein Ali, ależ ma dużo miejsca, dośrodkowanie. Krzysiu Kasprzyk wykłada Hercowi na piątym meczu, ale tutaj ofiarnie zablokowany. Koniec pierwszej połowy i pomimo, że nasza przewaga jest wręcz miażdżąca w tym meczu, Cracovia właściwie nie istnieje, to wynik wciąż utrzymuje się zero do zera. Krzysiu Kasprzyk rozpędzony z piłką schodzi w kierunku środka boiska, wycofuje do Wołkowa, ten zagrywa na lewą stronę do Tertiusa Malepe. Malepe rozpędzony jest na wysokości pola karnego, ale ma tutaj przeciwnika, dośrodkowuje, piłka za pole karne, Sangare, Malepe, Malepe wychodzi, Sangare, strzał, ależ przepiękny, techniczny, ależ to pięknie wpadło przy samym spojeniu, bramkarz tam skoczył, ale nie był w stanie tego bronić. Wieteska wznawia grę wyrzutem piłki z autu prosto w pole karne. Tutaj jest Herc, ale jest chyba podcinany. Sędzia podbiega, konsultuje się z warem. Najprawdopodobniej będziemy mieli karnego. Tak jest, jedenastka. Do piłki ustawionej na wapnie podchodzi sam poszkodowany. Herc, uderzenie i Dasiak broni. No coś niewiarygodnego. Przy piłce Tertius Malepe przerzuca ciężar gry na prawą stronę boiska. Tutaj jest Mateusz Wieteska, ma trochę miejsca. Hussein Ali dośrodkowuje, Podstrzelów zgrywa, Wołkow z półwoleja uderzenie. Ależ ładne, szkoda koło słupka. Z lewego skrzydła Podstrelów podaje do Sangare, ten wycofuje do Podstrelowa, ponownie Sangare jest przed polem karnym, ależ niesygnalizowane uderzenie zza pola karnego ponad poprzeczką niestety. siedemdziesiąta dziewiąta minuta meczu i wyczerpanego Dimitrija Podstrelowa na lewym skrzydle zamienia Bartosz Bida. osiemdziesiąta siódma minuta i Ibrahima Sangare zastępuje Slobodan Urosewicz. Do pomocy zostaje przesunięty Tertius Malepe. Bramkarz Cracovii wznawia grę dalekim wykopem na naszą połowę. Wieteska tutaj ładnie zgrywa, Bartosz Bida przechwytuje piłkę i zagrywa do przodu do Michalika. Ten jednym zwodem gubi tutaj rywala, jest w polu karnym. Uderzenie, ale niestety w boczną siatkę. To już doliczony czas gry, rzut wolny dla Cracovii. Mosakowski uderza z główki, piłka ląduje w bramce i jest wyrównanie. No to jest jakiś horror, to jest koszmar. Nie, nie ma bramki, to jest spalony. Na szczęście coś niewiarygodnego. Kompletnie nie mieliśmy wyraźnej sygnalizacji sędziego na temat pozycji spalonej w tamtej sytuacji, ale już wszystko pod kontrolą. Kasprzyk z pola karnego wycofuje, Wołkow, Herc na prawą stronę do Husajnalego. Ten tu ma troszeczkę miejsce, wchodzi w pole karne, ale wycofuje. Wołkow dośrodkowuje, Tertius Malepe, ale jest tu blokowany przez zawodników Cracovii. Sobociński przejmuje piłkę. Teraz już tylko, panowie, uspokoić tą grę i jedziemy do końca, do końca meczu utrzymać ten wynik. Tertius Malepe, Wołkow, no to by było nieprawdopodobne, gdybyśmy mieli tu stracić jeszcze bramkę, ale wiadomo, to derby, to się rządzi swoimi prawami. Jeszcze Michalik uderzenie, ale że obok bramki. Koniec tego spotkania, odnosimy skromne zwycięstwo, tylko jeden do zera w wielkich derbach Krakowa, które powróciły do Ekstraklasy po ponadrocznej przerwie. Wciąż jednak trudno zrozumieć, dlaczego przy tak olbrzymiej naszej przewadze w tym meczu strzelamy tylko jedną bramkę. Przecież to się mogło zemścić. Gdyby w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie uznana została ta bramka dla Cracovii, Skończyłoby się to horrorem. Zresztą najlepszym podsumowaniem naszej nieskuteczności w tym meczu jest przestrzelony karny Christiana Herca. No szkoda gadać. Na szczęście przepiękna bramka zza pola karnego naszego nowego zawodnika Ibrahima Sangare daje nam trzy punkty w tych derbach, które po dopisaniu do naszego dorobku punktowego po czterech kolejkach daje nam drugie miejsce w tabeli. No naprawdę nie mogło być inaczej i pomimo, że w tym meczu zobaczyliśmy tylko jednego gola, to te derby były naprawdę wielkim świętem i nie zabrakło w nich emocji, które jednak teraz już powoli opadają i pomyśleć tylko, że taki Olek Buksa siedzi teraz gdzieś w Antwerpii i oglądał ten mecz w telewizji. No cóż, smuteczek. A jako że jesteśmy w temacie Buksy, to jeszcze informacja na temat rekordowego w historii Wisły transferu wychodzącego, sięgającego dwudziestu dziewięciu milionów złotych. Mógł sięgnąć pięćdziesięciu, no ale to już inna bajka. Przechodzimy już do meczu rewanżowego z serbskimi Czukariczkami w ramach trzeciej rundy eliminacyjnej Europa Conference League. Przywieziony ze Serbii świetny wynik dwa zero stawia nas w uprzywilejowanej sytuacji, dlatego nie powinno być chyba większych problemów. No panie, jakie problemy? Przecież bez wysiłku i gładko wygrywamy cztery do jednego po bramkach Kolobaricia, Bidy, Wieteski i Kasprzyka. I tym samym przechodzimy trzecią rundę tych eliminacji, że będzie aż tak łatwo, chyba nikt się nie spodziewał. Triumf w pierwszym meczu jak najbardziej kluczem do sukcesu. W rewanżu w Krakowie tylko dopełniliśmy zniszczenia Serbów. Do klubowej kasy wpada czterysta tysięcy za udział w tej fazie rozgrywek. A, no i spójrzmy jeszcze na rozstrzygnięcia tej trzeciej rundy kwalifikacyjnej, a tutaj nie obyło się bez niespodzianek. Dla nas niemiłą niespodziankę przygotowała Legia Warszawa, bo oto przegrywa dwumecz ze szwedzkim Haken i tym samym kończy udział w europejskich rozgrywkach w tym sezonie. To jest prawdziwy dramat. Natomiast Pogoń Szczecin przechodzi cypryjską Omonię Nikozja i razem z nami czeka na rywala w czwartej rundzie, w której oto los przydziela nam ukraińską F C Zorię Ługańsk. I tu niestety możemy się już spodziewać sporych problemów. Zoria bowiem to trzecia siła w ukraińskiej piłce po Dynamo Kijów i Szachtarze Donieck. Ja doskonale wiem, że same wartości zawodników nie grają na boisku, a tym bardziej nie wygrywają meczy, ale te z Zorii robią naprawdę wrażenie. Przecież tu pierwszych trzech najdroższych zawodników jest wartych tyle, ile cały nasz skład, no a to już daje do myślenia. Co gorsza, w pierwszym meczu w Ługańsku będziemy musieli sobie poradzić bez zawieszonego za kartki Mateusza Wieteski. Ze Zorią gramy dwudziestego drugiego sierpnia, ale zaledwie trzy dni wcześniej, bo w poniedziałek dziewiętnastego sierpnia czeka na nas jeszcze starcie ligowe z Podbeskidziem Bielsko-Biała. Gramy u siebie, jesteśmy zdecydowanym faworytem, ale musimy pamiętać, mecze z góralami często miały zaskakujący przebieg. Poza kontuzjowanym Szymonem Wietechą pozostali zawodnicy wszyscy zdrowi do dyspozycji, dlatego co, startujemy i kończymy, bo pewnie wygrywamy trzy do jednego, tym razem Podbeskidzie nie sprawiło nam większych problemów. A po bramkach Wieteski z karnego, a także Podstrylowa i Kolobaricia możemy sobie dopisać trzy punkty, które po zsumowaniu z naszym dotychczasowym dorobkiem dają nam wciąż drugie miejsce za Górnikiem Zabrze. Ale chwila, moment, zwycięstwo zwycięstwem, ale potencjalnie groźna kontuzja, jakiej doznał Andrzej Michalik, przyćmiła pozostałe wydarzenia na murawie.
No ja pierdolę, zerwanie mięśnia brzucha tego łydki, kontuzja trzy do czterech miesięcy. No to jest prawdziwy dramat. Nie dość, że straciliśmy dopiero co Olka Buksa, to teraz Andrzeja Michalika na prawie pół sezonu. I właśnie teraz, kiedy dodatkowo osłabiła nas kontuzja Michalika, wyruszamy do Ługańska na spotkanie z Zorią. Co prawda kibice wciąż nie tracą nadziei, ale już nasz Heniu Kwinto owszem. Przecież w ciągu ostatnich dwóch tygodni wypadły mu ze składu dwie podstawowe armaty, Buksa i Michalik. No nic, gramy tym, kim mamy, na szpicy Kolobaric, za jego plecami Herc, na skrzydłach Podstrielow Bida. dwudziestego drugiego sierpień, godzina dwudziesta, Sławutycz Arena w Ługańsku, startujemy. Husajn Ali wznawia grę wyrzutem piłki z autu prosto pod nogi Podstrielowa, Podstrielow, ponownie Ali, Wołkow do przodu, Podstrielow z linii końcowej wycofuje, Wołkow dośrodkowuje, Kolobaric uderzenie, ale z najbliższej odległości zablokowane. Mamy rzut rożny, Podstrielow na drugi słupek, Kolobaric uderza z główki, ale niestety trafia w poprzeczkę. Herc przy piłce, ale wycofuje się na naszą połowę. Jesteśmy pod dużą presją zawodników Zorii. Urosewicz na prawo do Sobocińskiego. Ten zagrywa długą piłkę za plecy obrońców. Bida sam w polu karnym uderzenie, ale w ostatniej chwili zablokowane. No szkoda. Gospodarze przy piłce przesuwają się z akcją ofensywną do przodu. Siemienow, Kabajew, wrzutka w nasze pole karne, ale tutaj Urosewicz bezpośrednio z woleja wybija piłkę, przechwytuje Podstrielow i pędzi w kierunku bramki rywala. Pięknie tutaj minął jednego z zawodników, strzela po długim słupku, niestety minimalnie chybia. Zawodnicy Zorii konstruują atak pozycyjny, my cofliśmy się do obrony za linię piłki, ależ tu pięknie przechwytuje Kolobaric futbolówkę i rozpoczyna atak. Pędzi na bramkę przeciwnika, jest w polu karnym, wykłada piłkę Podstrelowo i ten jest sam na sam przy słupku, strzela, bramkarz jest bezradny i obejmujemy prowadzenie jeden zero. Coś wspaniałego, realizujemy w tym momencie plan minimum na ten mecz. Groźny rzut wolny dla Zorii, Jurczenko, wrzutka w pole karne, Westergaard tu zupełnie niepilnowane uderzenie z główki. No i niestety Bykowski nie jest w stanie tego obronić. Krótko cieszyliśmy się z prowadzenia, jeden do jednego. Kolejny atak na naszą bramkę sunie prawą stroną boiska. Bianchetti próba dośrodkowania, ale zablokowany. Urosewicz przechwytuje piłkę i posyła długie zagranie do Kolobaricia. Ten rozpędzony mija tutaj jednego z zawodników. Wpada już w pole karne, tak jest, ale jest tutaj atakowany, osaczony przez zawodników Zorii, ale podcinany, przewraca się. Sędzia sygnalizuje karny. Do piłki podchodzi Christian Herc i oby tylko się nie pomylił, strzela mocno, pewnie mamy prowadzenie dwa do jednego i zdobywamy tym samym bezcenną drugą bramkę na wyjeździe, ależ jest wspaniale. Koniec pierwszej połowy i powiedzieć, że w tym meczu nie brakuje emocji, to jak nic nie powiedzieć. Przecież tu się emocje wylewają, one kipią. Ku zaskoczeniu wszystkich Zoria Ługańsk gra dość słabo i nawet chyba nie zasłużyła na tą strzeloną bramkę. My za to w pełni zasłużyliśmy na nasze dwa bezcenne trafienia wyjazdowe i z tego się cieszymy. Christian Herc ładnie prowadzi piłkę przy nodze, ale ma tutaj rywala, zagrywa na lewą stronę do Bartosza Bidy. Bartosz Bida zatrzymał akcję, ponownie ruszył. Zagranie do Sangare, Sangare wykłada, Kolobarić uderzenie, ale nad poprzeczką, no szkoda. siedemdziesiąta pierwsza minuta i skrajnie już wyczerpanego Ibrahima Sangare zmienia Tertius Malepe. osiemdziesiąta trzecia minuta i boisko opuszcza bardzo już zmęczony Władysław Wołkow, w jego miejsce Filip Marchwiński. osiemdziesiąta ósma minuta i jeszcze jedna zmiana, boisko opuszcza Dmitrij Podstrielow, w jego miejsce młodziutki Krzysiu Kasprzyk.
To już doliczony czas gry. Dario Kolobarić przy piłce, zagranie na dobieg na lewą stronę do Bartosza Bidy. Bartosz Bida dopadł do tej piłki, wykłada przed pole karne do Christiana Herca. Herc zatrzymał akcję, Krzysiu Kasprzyk, wycofuje się jednak Hussein Ali, prostopadłe zagranie, Krzysztof Kasprzyk, sam na sam, ależ sytuacja trafia w słupek. Koniec spotkania i takiego meczu, a przede wszystkim wyniku na pewno się nie spodziewaliśmy. Wygrywamy w pełni zasłużenie, bo to trzeba podkreślić, dwa do jednego. Mogliśmy tutaj skończyć z jeszcze lepszym wynikiem. W ostatniej minucie spotkania stuprocentowa sytuacja i Krzysiu Kasprzyk niestety pudłuje. Nie zmienia to jednak faktu, że z oddalonego o tysiąc czterysta kilometrów Ługańska przywozimy doskonały wynik w kontekście oczywiście rewanżu w Krakowie. Na pewno zrobiliśmy ogromny krok naprzód w kierunku awansu do fazy grupowej Europa Conference League, ale nie zapominajmy, jesteśmy wciąż dopiero w połowie drogi. Tymczasem wracamy już na nasze podwórko, a konkretnie jesteśmy w Szczecinie, bo przed nami starcie z tamtejszą Pogonią. Uskrzydleni tym zwycięstwem na Ukrainie, pewni swego ruszamy do boju w Ekstraklasie. No i proszę, ile daje wiara we własne umiejętności, a przede wszystkim wiara w zwycięstwo. Wygrywamy łatwo dwa do zera. Pogoń Szczecin stanowiła właściwie tylko tło w tym spotkaniu. Bramki Kolobaricia i Kasprzyka dają nam trzy punkty, które skrzętnie dopisujemy do naszego dorobku, a jako że w tej kolejce Górnik Zabrze na wyjeździe tylko remisuje z Podbeskidziem Bielsko-Biała, wskakujemy na fotel lidera. Coś pięknego. No tak, zgadza się, jesteśmy na szczycie, ale nie zapominajmy, zarówno Górnik, jak i Legia mają tyle samo punktów co my, a czwarty Lech traci zaledwie jedno oczko. No i już jesteśmy przed rewanżowym spotkaniem z ukraińską Zorią Ługańsk w ramach czwartej rundy kwalifikacyjnej do Europa Conference League. Emocje sięgają zenitu. Jak będzie? dwudziesty dziewiąty sierpień, godzina dwudziesta i oczywiście nasz stadion przy ulicy Reymonta w Krakowie. Startujemy. Prawą stroną boiska sunie nasz atak. Mateusz Wieteska, próba dośrodkowania, ale zablokowana. Do bezpańskiej piłki dopada Wołkow, Hojo Kowalski, Wołkow, jeszcze raz Hojo Kowalski, zatrzymał akcję, podaje do przodu, zgrywa tutaj Kolobarić pod Strielow sam w polu karnym, ależ pięknie posłał pod poprzeczkę po długim słupku i mamy prowadzenie jeden zero już w drugiej minucie. Cyganik przy piłce schodzi w kierunku środka boiska, wycofuje do Iwanisania, ten do przodu. Ukraińcy utrzymują się przy futbolówce, my wycofaliśmy się do obrony, ależ tutaj podają, jesteśmy dość bezradni. Bianchetti, potężne uderzenie pod poprzeczkę, no niestety Bykowski nie radzi sobie z tą piłką i jakże szybko tracimy bramkę, jest już wyrównanie, ale groźny wynik. Rzut wolny dla zespołu gości, to dopiero trzydziesta trzecia minuta meczu, ale robi się już nieprawdopodobnie nerwowo. Zagranie tu na lewą stronę do Porowicza, ten z pierwszej piłki uderza przy słupku, Bykowski nie sięga, ale tak, na szczęście bramka nieuznana, ależ byłby dramat. Ależ ta Zoria zaczyna nas cisnąć, coraz bardziej intensywne ataki na naszą bramkę. Ciganik z Bianchetti, wrzutka, Hojo Kowalski wybija, Podstrylow zgarnia piłkę, Wołkow posyła dalekie podanie, Podstrylow przy piłce przesuwa się do przodu, zagranie na wolne pole do Kolobaricza, Kolobaricz sam na sam z bramkarzem nie strzela, no co za fatalna sytuacja. Koniec pierwszej połowy, wydawać by się mogło, że przeważamy, ale goście nie odpuszczają, to jest bardzo niebezpieczny wynik, tylko jeden do jednego. Tracimy bramkę i mamy dogrywkę. Jak będzie wyglądała ta druga odsłona tego meczu? Po Strel przejmuje piłkę i rozpoczynamy budowanie naszego ataku. Sangare posyła długie podanie na wolne pole do Kolobaricia. Ten jest już w obrębie pola karnego, ale decyduje się wycofać do Podstrelowa. Sangare przy piłce, gramy po obwodzie. Herc, podanie w uliczkę, Podstrelow uderzenie! Piłka odbija się tam najprawdopodobniej od obrońcy Zorii i wpada do bramki. Tak, to jest gol samobójczy Westergaarda, a więc mamy dwa do jednego. pięćdziesiąta szósta minuta i zdejmujemy fatalnie spisującego się Bartosza Bidę. W jego miejsce na lewe skrzydło pojawia się Filip Marchwiński. Wieteska wznawia grę wyrzutem piłki z autu na wysokości pola karnego. Podstrel dośrodkowuje. Kolobarić wygrywa tu pojedynek z dwoma przeciwnikami, uderza z główki, a bramkarz nie sięga tej piłki. Mamy wynik trzy do jednego, ależ pięknie, dogrywki już nie będzie. Ale to, że nie będzie dogrywki, jeszcze o niczym nie świadczy. Zorii do awansu potrzebne są dwa gole. Dlatego też zacieśniamy nasze szyki obronne. W miejsce zmęczonego Ibrahima Sangare wprowadzamy Tertiusa Malepę. Rzut wolny dla naszego zespołu, Podstrel na długi słupek. Tutaj najwyżej wyskakuje Hojo Kowalski, uderzenie z główki, piłka trafia w słupek i ląduje w bramce. Mamy cztery do jednego i tego nam już absolutnie nikt nie zabierze. siedemdziesiąta ósma minuta i jeszcze zmiana na czas. Podstrelowa zastępuje na prawym skrzydle Krzysiu Kasprzyk. Goście wciąż jednak nie składają broni, próbują kolejnego ataku na naszą bramkę. Wrzutka w pole karne, tutaj przerzucenie, Kabajew zgrywa uderzenie, Kabajew jeszcze poprawka, no i niestety Zoria zmniejsza swoje straty, cztery dwa, ale na nic więcej już nie było stać gości. Wygrywamy w tym nieprawdopodobnie emocjonującym meczu cztery do dwóch i to w pełni zasłużenie. Po pierwszej połowie przy stanie jeden do jednego było naprawdę nerwowo, ale nasi chłopcy stanęli na wysokości zadania. Brawo! I po raz kolejny triumf w pierwszym meczu kluczem do sukcesu. Nie da się ukryć, we wszystkich trzech rundach, w których braliśmy udział, pierwsze mecze graliśmy wyjazdowe. To mówię, zawsze handicap. Tyle, że dopiero w dwumeczu z takim rywalem jak Zoria okazał się on bezcenny. Tak więc trochę na przekór losowi odejście Olka Buksy, strata Andrzeja Michalika, jednak awansujemy do fazy grupowej Europa Conference League. Nieprawdopodobne, tym bardziej, że sam Heniu po osłabieniach w zespole i wylosowaniu tej mocnej Zorii był sceptyczny, ale zupełnie niepotrzebnie, bo reszta chłopaków grała dla niego, dla kibiców, dla klubu. No i za awans do fazy grupowej mamy również nagrodę trzynaście milionów złotych, może chociaż te pieniądze w części zrekompensują ten fatalny transfer Buksy. Jako że klubowa kasa została zasilona niemałymi środkami, zarząd zaakceptował naszą prośbę o rozbudowę klubowej bazy treningowej. Inwestycja ta będzie kosztować około dziewięć milionów złotych, a zostanie zakończona w połowie lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A przed nami już uroczyste losowanie fazy grupowej Europa Conference League. Jesteśmy rozstawieni w trzecim koszyku i oczekujemy, jakich rywali przydzieli nam los. Spójrzmy w takim razie, jak będą wyglądały wszystkie grupy po rozlosowaniu zespołów z dwóch najmocniejszych koszyków. Najmocniejsze grupy to bez wątpienia grupa D z Dynamo Kijów i Fenerbahce, grupa E z angielskim Wolverhampton i Krasnodarem oraz grupa G z Borussią Mönchengladbach i holenderskim A Z Alkmaar. Grupa Marzenie no to oczywiście grupa H z Maccabi Tel Awiw i węgierskim Ferencvaroszem. No więc spójrzmy, gdzie trafimy.
Do grupy A wędruje F K Sarajewo, grupa B Brøndby Kopenhaga, grupa C Slovan Bratysława, grupa D i tutaj wędruje nasza Wisełka, a więc niestety do nie najłatwiejszej grupy ponownie z mocnymi Ukraińcami, tym razem z Dynama Kijów oraz Fenerbahce. A więc los nie był najszczęśliwszy, dwa mocne kluby i na koniec losuje się nam macedońska Szkendija. I jeszcze podsumowanie wszystkich grup. Nas oczywiście interesują najbardziej polskie zespoły. Gdzie one wylądowały? Pogoń Szczecin, która również zdołała awansować do fazy grupowej, zagra w bardzo trudnej grupie G z Borussią Mönchengladbach, A Z Alkmaar i belgijskim Genk. Naprawdę wszystkie zespoły bardzo wyrównane. Natomiast Raków Częstochowa, który kolejno odpada z eliminacji do Ligi Mistrzów, Ligi Europy, ostatecznie ląduje tutaj. A zagra w najłatwiejszej, żeby nie powiedzieć wręcz śmiesznej grupie H z Maccabi Tel Awiw, Ferencvaroszem i irlandzkim Dundalk. No cóż, szczęście się niewątpliwie do nich uśmiechnęło. Pytanie tylko, jak zaprezentują się w tej najłatwiejszej grupie. Natomiast nasza grupa, no cóż, że też los chciał, że znowu musimy zmagać się z silnym zespołem z Ukrainy, tym razem z Dynamem Kijów, a oprócz tego z bardzo wymagającym Fenerbahce Stambuł. Macedońska Szkendija przy całym szacunku będzie tylko występować tutaj w roli dostarczyciela punktów pozostałej trójce. No taka ich rola. Zasadnicze pytanie jest tylko jedno, czy jesteśmy w stanie kosztem Ukraińców z Dynama bądź Turków z Fenerbahce wyjść z tej grupy choćby z drugiego miejsca? Czas pokaże, zobaczymy. To wszystko w tym odcinku, a jako że nie przeprowadziliśmy w nim ani jednego transferu do klubu, spodziewajcie się, że w kolejnej części będą takie transfery. Pozostało nam bowiem jeszcze kilka dni letniego okienka transferowego, a więc czas działać. O emocjach w meczach to już nawet nie wspominam, te będą olbrzymie, gwarantuję. Przypominam jeszcze o zostawieniu subskrypcji i łapy w górę. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć!